To był pierwszy film po osiemdziesiątym dziewiątym roku, który stał się wydarzeniem masowym, który przyciągnął do kin masową publiczność i który jak gdyby no, przełamywał ten impas i, i, i do pewnego stopnia można było zapytać, czy to jest drogowskaz, czy polscy y, twórcy filmowi powinni robić takie właśnie filmy, czy nie. W pewnym momencie on zogniskował debatę na temat tego, jakie powinno być polskie kino. I teraz jeżeli właśnie mówimy o tym, że to stał się taki ważny film z tego punktu widzenia, no to on był przede wszystkim wielkim sukcesem kasowym. O ile pamiętam, w ciągu pierwszych sześciu tygodni rozpowszechniania przyciągnął trzysta tysięcy widzów do kin. To jak na owe czasy był bardzo poważny, poważny sukces. Po drugie, on wywołał coś, co było zupełnie niespotykane chyba w całej historii kina polskiego. Ja pamiętam, jak, bo było tak, że ekipa tego filmu, czyli reżyser i główni aktorzy, Linda, Kondrat, Lubaszenko, Pazura, oni objeżdżali, objeżdżali Polskę i przed projekcjami filmu no, mieli takie spotkania z publicznością, wychodzili przed ekran, pokazywali się, mówili parę słów, właściwie na tym to polegało. Czasami jeszcze po filmie były jakieś dyskusje. I ja pamiętam takie spotkanie w Gdańsku, które przypominało mi to, co takie filmy czasami o histerii publiczności z lat dwudziestych, trzydziestych, publiczności amerykańskiej, czyli, czy, czy, czyli pisk kobiet i dziewcząt, tłumy ludzi, które, które, które jak gdyby odchodzą od zmysłów na, na widok swoich, swoich idoli. Nigdy chyba w historii kina polskiego nie, nie było takiego zjawiska ani wcześniej, ani później i na taką masową skalę. No i trzeci wreszcie element tego, tego wielkiego sukcesu Psów to były pochwały krytyków za sprawność warsztatową. Mówiono, że, że Pasikowskiemu udało się zrobić polski film amerykański, czyli taki film, który spełnia wszystkie standardy porządnego, dobrego, mocnego, rozrywkowego kina amerykańskiego, a jednocześnie jest nasycony ważnymi treściami, ważnymi treściami właśnie dotyczącymi czasu i miejsca, w którym, w którym powstał. No i kilka, kilka przykładów tego właśnie, tych pochwał krytycznych. Tak jak mówię, te pochwały krytyczne dotyczyły sprawności warsztatowej, ponieważ jeżeli chodzi o wymowę filmu, to tutaj już krytyka była bardziej wstrzemięźliwa. Natomiast jeżeli chodzi o sprawność warsztatową, to właściwie, właściwie wszyscy bez wyjątku byli tym filmem zachwyceni. Na przykład Maciej Pawlicki, ówczesny redaktor naczelny tygodnika Film, pisał, tak jak Państwo widzicie, Psy to bardzo dobrze zrobiony film, wyreżyserowany i zmontowany perfekcyjnie, potoczyście, klarownie opowiedziany, bez nudziarstwa, dynamiczny i szybki, kamera jest ruchliwa, sceny wypełnione są zmieniającymi się w pełni czytelnymi obrazami, mało gadania, a jak już jest gadanie, to krótkie, cięte, dowcipne, bogato przerytm, prze, przetykane. Już nie będę czytał tego.
O, o reżyserskiej, a także aktorskiej robocie można mówić tylko bardzo dobrze. Pasikowski bardzo dobrze wie, jak opowiadać dzisiejszej wideoklipowej widowni, bez namaczania jej ze skrzydełkami. To była aluzja do popularnych reklam wówczas. Wie, jak utrzymywać jej skupienie, zbudować napięcie. Inny krytyk, Piotr Lis. Wszystko podporządkowane jest jednemu niezwykle sprawnej narracji, której mogliby Pasikowskiemu pozazdrościć niektórzy rzemieślnicy zza oceanu. Czy jeszcze inna wypowiedź. Pasikowski posługuje się mozaiką komercyjnych chwytów z amerykańskim rodowodem i bliskim polskim widzom tłem. Psy świetnie. I teraz druga część tego, te, te, tej, te, te, tego fragmentu, ona już idzie w troszeczkę inną stronę i nawiązuje do tego, o czym zaraz będę mówił, czyli właśnie do tej drugiej strony. Jeżeli Psy zostały przyjęte właśnie jako świetny polski film amerykański, no to on był amerykański przez wzgląd na swoją e, sprawność warsztatową, natomiast polski był właśnie w tym sensie, że opisywał fragment polskiej rzeczywistości i utrafiał w nastroje. Psy świetnie utrafiały w nastroje frustracji, bezradności, beznadzieję. Wulgarność i obsceniczność w odczuciu młodzieży odpowiadają obrazowi naszych czasów, a pewien rys oszczerczy ma posmak sensacji. Tutaj dopowiadając jeszcze tą kwestię warsztatową, trzeba powiedzieć, że jak mówię, sprawność tego filmu została także doceniona na festiwalu w Gdyni. On zdobył pięć nagród, tak zwanych nagród warsztatowych. Ja ich w tej chwili wszystkich nie, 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 nie wymienię, ale na pewno dostał nagrodę za reżyserię, dostał nagrodę za montaż, dostał nagrodę za zdjęcia i jeszcze jakieś dwie, czyli nie dostał nagród głównych, które są przyznawane jak gdyby za taki harmonijny kształt, całokształt treści i formy, natomiast właśnie został absolutnie doceniony od strony warsztatowej. No ja pamiętam ten zachwyt. Filmowcy, krytycy, widzowie, którzy uczestniczyli w tym festiwalu, no po prostu, po prostu byli tym filmem zachwyceni i uważali, no, że takie coś, takie kino trzeba robić. No, jeżeli mamy trafiać do widza, jeżeli mamy wreszcie opuścić to jakieś getto takiego kina, może i szlachetnego, ale takiego, co nikt nie chce oglądać, no to trzeba pójść właśnie, właśnie, właśnie tym torem i, i, i niewątpliwie ten film był, był największą sensacją tego okresu. No, jeżeli chodzi o sprawność warsztatową, to oczywiście, to oczywiście zwracano uwagę właśnie na umiejętność opowiadania bardzo dobrego, na świetną umiejętność trzymania napięcia, na bardzo wyraziste postacie, zwłaszcza postacie męskie. Zresztą ten film wykreował także grupę aktorów, która właściwie dominowała w polskim kinie no, przez większą część lat dziewięćdziesiątych, bym powiedział. Znaczy częściowo wykreował, a częściowo nadał im nowy wizerunek, bo oczywiście Linda i Kondrat byli aktorami znanymi uprzednio, ale, ale mieli zupełnie inny wizerunek, o czym jeszcze parę słów powiem. Natomiast można powiedzieć, że wraz z Psami narodzili się na nowo i stali się na pewien okres niezwykle popularnymi aktorami, właśnie jak mówię, dominującymi na, na, na scenie aktorskiej W, przez większą część lat dziewięćdziesiątych. Pazura był odkryciem Pasikowskiego. Cezary Pazura był, był, był gwiazdą, którą właśnie Pasikowski wylansował. Olaf Lubaszenko także, te, te, także zyskał pewno, pewien nowy wizerunek. No, znakomity scenariusz, oczywiście chyba za scenariusz został tę nagrodę film w Gdyni. Znakomity scenariusz właśnie też bardzo ładnie łączący tą sferę, nazwijmy to sensacji, z Z, ze sprawami obyczajowymi, obfitujący w rozmaite powiedzonka i riposty, które weszły do, do, do słownika powszedniego i nawet do dzisiaj się utrzymują, więc, więc jeżeli to ma być miarą dobrze napisanego scenariusza, że, że właśnie ludzie zaczynają mówić tekstami z tego scenariusza później na ulicach, takimi znanymi tekstami do dzisiaj jak a to zła kobieta była, prawda, czy nie chce mi się z tobą gadać, czy spóźniłeś się o dwadzieścia dwie dechy i tak dalej i tym podobne, no to były znane, znane powiedzonka z, z, z tego, my, my psy musimy się trzymać razem, prawda, wypowiedziane jeszcze w jakimś takim przez, przez sepleniącego Pazurę w tym momencie, który ma rozbitą, zdaje się, szczękę i tak dalej i tym podobne. Także, także te wszystkie rzeczy były absolutnie nie tylko, że docenione, ale może nawet w pewnym sensie, w pewnym sensie przecenione i one, jak mówię, e, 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 dawały nadzieję w tej ciężkiej sytuacji, kiedy się wydawało, że polskie kino absolutnie straciło swojego widza i że widz jest zainteresowany tylko wyłącznie sensacyjnym kinem amerykańskim, nagle się okazało, że może być inaczej. Z drugiej strony, z drugiej strony y, y, ci sami krytycy, którzy się zachwycali sprawnością tego filmu od strony warsztatowej, zwracali jednak uwagę, stawiali mu zarzuty. I te zarzuty czasami były bardzo poważne, dotyczące głównie tak naprawdę systemu wartości, który za tym filmem stał, wizji świata. Szybko pojawiło się określenie kino bandyckie i to określenie kino bandyckie weszło do historii kina. Właściwie jest powszechnie w tej chwili używane dla tego właśnie nurtu zapoczątkowanego przez Psy, a może przez pierwszy film Pasikowskiego, przez Krolla nawet z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Kino bandyckie, które się przypisuje Bożenie Janickiej, a także i Rafał Marszałek pisał w tym, w tym duchu. No, z takimi filmami, jak Państwo widzicie, jako głównymi przedstawicielami tego nurtu I temu kinu zarzucano, krótko mówiąc, że ono, że ono propaguje właśnie taki, taki bandycki etos jako właściwą postawę w stosunku do życia, że, ona, że, że te filmy wyrażają fascynację bandytyzmem, że te filmy wyrażają fascynację takim knajackim stylem, stylem bycia, życia, że, że przedstawia się właśnie tych brutalnych przestępców czy bandytów jako wzory osobowe w takiej glorii, w takim, w takim świetle bardzo pozytywnym. I, i, i w związku z tym to od strony aksjologicznej, od strony wartościowania jest to coś bardzo niedobrego. Stawiano także inne zarzuty, o których za chwilę powiem, dotyczące ogólnej wizji świata czy dotyczące stosunku do przeszłości. Krótko mówiąc, krytyka była tutaj troszeczkę w takiej sytuacji rozdwojonej. Z jednej strony właśnie doceniała, podziwiała i tak dalej, z drugiej strony patrzyła na to z, z, z niechęcią, z lękiem i z takim, z takim jak gdyby zaskoczeniem. Nigdy wcześniej takiego zjawiska w historii kina polskiego nie było, które z jednej strony właśnie by cieszyło się takim wielkim popularnością, z drugiej strony, z drugiej strony wywoływałoby tyle wątpliwości o charakterze etycznym, ale z trzeciej strony jeszcze ta cała sfera wizji świata, obrazu świata była przedstawiona z, z taką bezwzględną pewnością siebie, że człowiek aż mógł się zastanawiać w pewnym momencie, może, może tak jest, może ta wizja świata i wartości, która w tym filmie jest zawarta, jest tą właściwą, tak, a może my się kierujemy jakimiś inteligenckimi uprzedzeniami, które, które są anachroniczne, które już nie pasują do nowych czasów. Trzeci, trzeci sposób patrzenia na, na, na psy, oprócz pierwszego, czyli zachwytu warsztatowego, i drugiego, czyli niepokoju, trzeci był taki, że, że e, stwierdzono, że psy są znakomitym obrazem psychospołecznego, psychospołecznego stanu polskiego społeczeństwa okresu transformacji. I to jest taki punkt widzenia, takie spojrzenie na psy, które do, do dzisiaj się utrzymuje jako chyba naj, najmocniejsze. I tutaj być może Andrzej Wajda w tej wypowiedzi, którą Państwo widzicie z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dał, jak gdyby popchnął w myślenie o tym filmie w tą stronę. Prawda? Stwierdzają, że Pasikowski wie coś o publiczności, czego on, Wajda, nie wie, ale może nawet i by nie chciał wiedzieć. Chociaż oczywiście by chciał wiedzieć. Ja pamiętam ten, ten festiwal z dziewięćdziesiątego drugiego roku. To był jedyny festiwal, na który pamiętam, na którym Andrzej Wajda siedział od rana do nocy na wszystkich filmach i oglądał wszystkie filmy. Wajda miał wtedy też takie poczucie, które zresztą wyrażał w swoich wywiadach głośno, że stracił kontakt z publicznością, że ta ogólna pewna diagnoza, o której mówiłem, że kino polskie straciło kontakt z publicznością, także się przekładało na jego poczucie, że on właściwie nie wie, jacy widzowie w tej chwili chodzą do kina i nie wie, co ci widzowie myślą i nie wie, czego ci widzowie oczekuje, a zawsze wiedział, a zawsze wiedział. Stąd się brało to, że on po prostu oglądał te wszystkie filmy i stąd się wzięła ta konstatacja, że Pasikowski wie o publiczności czegoś, co on, Wajda, nie wie, ale to coś nie jest specjalnie pokrzepiające tak naprawdę. No w każdym razie z tego, z tego to, to stwierdzenie Wajdy jak gdyby należy do tego nurtu myślenia o psach właśnie jako zwierciadle nastrojów psychospołecznych okresu transformacji. I teraz o jakie to nastroje chodzi? Po pierwsze o poczucie zdrady. Psy i w ogóle filmy Pasikowskiego, ale zwłaszcza Psy, część pierwsza, część druga i także Kroll, one są nasycone motywem zdrady. Główny bohater tego, tego filmu, Franz Maurer, tych filmów, właściwie jest zdradzony na wszystkich frontach. Zdradza go najlepszy przyjaciel, zdradza go dziewczyna. Prawdopodobnie zdradziła go poprzednio żona, która go opuściła. Jeszcze przedtem zdradził go jeszcze inny przyjaciel, którego on musiał osobiście zastrzelić. Można się domniemywać, że, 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 że zawiodło go pewne zaangażowanie historyczne. Także, także zdrada jest w tym, w tym filmie takim motywem wiodącym i w ogóle, w, jak mówię, w wczesnych filmach Pasikowskiego. I teraz jeżeli byśmy może upraszczając troszeczkę wywód, to mieli to od razu przełożyć na, na, na nastroje społeczne owego czasu, ale właściwie w tą stronę ta refleksja idzie, że psy odzwierciedlają to, jak ludzie się czuli na początku transformacji. To wielu ludzi na początku transformacji w tym okresie czuło się zawiedzionych czy zdradzonych. Z jednej strony na przykład z powodów ekonomicznych, bo, bo uważali, że miało być lepiej, a nagle było gorzej. Zostało utracone coś, co komunizm jednak gwarantował, czyli poczucie takiego bezpieczeństwa socjalnego, pewność, że się nie straci pracy, że nie istnieje bezrobocie, więc ten, to, to zginęło, więc takie poczucie rozgoryczenia było silne. W pewnych kręgach bardziej zaangażowanych politycznie pojawiały się także takie głosy, że, że okres P R L u nie został rozliczony, że nikt nie został ukarany, że nikt nie poszedł do więzienia, w związku z tym prawdopodobnie zawarty jakiś układ. To zresztą są pewne, pewne spory czy pewne koncepcje, które do, do dzisiaj są obecne i się ciągną. Także niemałe odłamy polskiego społeczeństwa no, miały takie poczucie tego, że, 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 że zostały zdradzone i ten motyw zdrady, który przenika właściwie całe Psy, tutaj mógł z tym dobrze korespondować. Po drugie, poczucie nieufności w stosunku do państwa. To poczucie nieufności w stosunku do państwa było zakorzenione historycznie. Mówi się o tym, że to właściwie od czasu zaborów tego typu problem istnieje. Natomiast ono, że tak powiem, przeszło także na to państwo nowe i to widać w Psach na przykład w scenach z komisji weryfikacyjnej, kiedy Franz Maurer mówi do jednego z wysokich dostojników, urzędników tej komisji, że rozmaite rzeczy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach. Tak? Czyli istnieje taka sugestia, że, że w gruncie rzeczy, w gruncie rzeczy no, to, to jest ciągle to samo, nie nasze obce państwo. Po trzecie, po trzecie, charakterystyczne dla niemałych odłamów tego społeczeństwa w tym okresie było zmęczenie mitem Solidarności. Mitem, który przez całe lata osiemdziesiąte organizował właściwie wyobraźnię społeczną no, w Polsce. I takim, takim wyrazistym dowodem zmęczenia tym mitem Solidarności była najsławniejsza scena z tego filmu, mianowicie scena wynoszenia, scena jak gdyby taka szydercza, prześmiewcza scena nawiązująca do piosenki z Janem Wiśniewskim. Ja chciałem w tej chwili przypomnieć, pokazać tą scenę jak gdyby w pewnym zdarzeniu. Mianowicie chcę Państwu pokazać wideoklip, który został nakręcony w Gdańsku w osiemdziesiątym dziewiątym roku, który przy, przedstawia taką, taką, taką patetyczną wersję właśnie piosenki o Janku Wiśniewskim. Przypominam, że piosenka o Janku Wiśniewskim była takim nieformalnym hymnem Solidarności, nawiązywała do wydarzeń z grudnia siedemdziesiątego roku, do, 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 opowiadała o, o, o chłopcu, który zginął wtedy i był niesiony na drzwiach. Była właśnie skąpana w, w, w patosie, można powiedzieć w krwi robotniczej i tak dalej. I, i cały ten nastrój patosu jest wyraźnie widoczny właśnie w tym wideoklipie, który, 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 który następnie zostaje zderzony właśnie z tym, w jaki sposób ta sama piosenka zostaje potraktowana, zostaje potraktowana przez w filmie Pasikowskiego. Proszę bardzo.
Chłopcy z Chylonii. Dzisiaj milicja użyła broni. Dzielnieśmy stali, celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł. Na drzwiach ponieśli go świętojańską, naprzeciw glinom, naprzeciw tankom. Chłopcy stoczniowcy, pomścicie ducha. Janek Wiśniewski padł. Lecą petardy, ścielą się gazy, na robotników sypią.
Sypią się gazy, padają dzieci, starcy, kobiety. Janek Wiśniewski padł, jeden zraniony, drugi zabity. Krew się polała grudniowym świtem. To władza strzela do robotników. Janek Wiśniewski padł. Stoczniowcy Gdyni, stoczniowcy Gdańska, idźcie do domu, skończona walka. Świat się dowiedział, nikt nie powiedział. Janek Wiśniewski padł. Nie płaczcie matki, to nie na darmo. Nad stocznią sztandar z czerwoną kokardą. Za chleb i wolność i nową Polskę. Janek Wiśniewski padł.
Zróbcie coś z nim, kurwa. Witamy w mafii. Franc, piłeś najmniej, pójdziesz ze mną do szefa. A reszta spać, żebyście mi w nocy nie marudzili. Dzisiaj puszczamy z dymem całą naszą pieprzoną przeszłość.
Ta stopklatka została dołożona przeze mnie, już Pasikowski tego nie zrobił. E, proszę Państwa, więc, więc, e, więc, więc ta scena wywołała absolutne zgorszenie, absolutne, absolutnie takie, taką, te, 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 takie totalne oburzenie właściwie wszystkich piszących i, i ze względu na nią samą. Uważano, że to jest akt bluźnierstwa i po prostu profanowania świętości narodowej, ale co gorsza, krytycy chodzili do kin i konstatowali, że publiczność na tą scenę reaguje rewelacyjnie, to znaczy tak akceptuje ją, śmieje się, prawda, dowcipkuje, że to jest, że, to, że, że ta scena wyraża innymi słowy no, stosunek szerokich rzesz publiczności, właśnie tych publiczności, które, które chodziły na psy, no właśnie do, do, do tej heroicznej, najnowszej historii walki z systemem komunistycznym. Czy to, czy to, czy takie, takie reakcje publiczności oznaczały właśnie niechęć do tego całego etosu Solidarności, czy one wy, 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 oznaczały po prostu zmęczenie tym etosem? To jest inna sprawa. Pewnie bywało i tak, i tak, ale w każdym razie, w każdym razie z całą pewnością objawiła się właśnie ta twarz publiczności, o której Wajda nie znał i której nie chciał znać, tak? Bo, bo Wajda w końcu angażował się sam w ruch solidarnościowy, był autorem filmów o takim mocnym wydźwięku politycznym i nagle się okazało, że znaczący odłam polskiej publiczności w ogóle to nie bawi, wręcz przeciwnie, że one są tym zmęczone, że mają tego dość, że one temu nie wierzą, że one się z tego śmieją, że one akceptują szyderstwa z tego, co dotychczas uchodziło za, za świętość. Do tego dochodziło oczywiście poczucie brutalności świata, które właśnie wynikało z tej nowej sytuacji, tego, że się pojawiło nowe zjawisko, jakim było masowe bezrobocie, zagrożenie takich podstaw egzystencji, zagubienie, nie wiadomo co robić w tej sytuacji. No może jedyny sposób na to, żeby sobie poradzić, to iść po trupach, jak gdyby myśleć o sobie, a nie myśleć o całym, całym społeczeństwie dookoła. Bardzo trudna, nowa sytuacja, którą psy jak gdyby oswajały, pokazywały takie proste recepty, bądź twardym, prawda, weź, weź sprawy w swoje ręce. I na to się jeszcze nakładał kult luksusu. Coś, co w psach jest wyraźnie widoczne, to w tej chwili prawdopodobnie może nie jest takie czytelne, ale, ale, ale pamiętam wtedy, jak ten film się oglądało, to na przykład wielkie wrażenie sprawiały te luksusowe samochody, którymi jeżdżą bohaterowie. W tej chwili, jak mówię, no, takie samochody są czymś normalnym na ulicach polskich miast, ale wtedy jednak w Polsce królował pojazd, który nazywał się Fiat sto dwadzieścia sześć P i który był czasami nazywany produktem samochodu, samochodopodobnym. I nagle się tutaj pojawiali bohaterowie, którzy jeździli luksusowymi samochodami zachodnimi, o których można było tylko pomarzyć. Nagle w telewizji pojawiały się rozmaite luksusowe towary, a co więcej, one się także pojawiały w sklepach. I ten, ta, to takie poczucie świata luksusu przenosi się także na warstwę wizualną psów. Psy ewidentnie są realizowane w takiej poetyce od strony wizualnej, poetyce luksusowego magazynu wielkonakładowego, drukowanego na eleganckim papierze, ze świetnymi zdjęciami, bardzo dopracowanymi. I to oczywiście z jednej strony wywoływało fascynację, ludzie chcieli to mieć, a przy, przynajmniej chcieli to oglądać, a z drugiej strony frustrację, bo bardzo szybko się okazywało, że to wszystko nie jest dla nas po prostu, że to wszystko jest dla, dla kogoś innego.